Jak wyglądała majówka w Krośnie Odrzańskim? Część relacji zaprezentowaliśmy już w ubiegłym tygodniu. Przypomnijmy, w ramach pikniku patriotycznego po raz kolejny podjęto próbę bicia rekordu długości flagi. Tym razem udało uzbierać się 222 metry.
Jeszcze przechodzimy, ależ tam zabiło. Nie tak jak pan burmistrz powie, chodźcie, chodźcie, to wszyscy wstają na baczność. Ja nie mam jeszcze takich kompetencji, ale podpowiadam jeszcze. Drodzy Państwo, trzymamy tę flagę. Chodźcie wszyscy, młodzież! Młodzież nam jest potrzebna. Gdzie jest młodzież?
Sporo muzyki i dobra zabawa. Tak w skrócie można podsumować tegoroczne pierwsze dni maja. Kiedy w Parku Tysiąclecia trwał piknik patriotyczny, to po południu i wieczorem na ulicy Nadodrzańskiej w siedzibie Stowarzyszenia 515 km Odry trwała ósma odsłona Jam Session. Niemal przez całą majówkę przy promenadzie otwarta dla każdego była winoteka, która oferowała nie tylko lokalne wina, ale także muzykę i spędzenie czasu z widokiem na Dolinę Odry. W samym parku natomiast mieliśmy okazję, by na żywo posłuchać ikony jednej z największych gwiazd polskiej muzyki w wykonaniu zespołu Maryla The Best Of.
Małgośka stań kpi, a z niego sobie kpi, a z niego kpi, sobie kpi. Oj, głupia, jak wróci, powiedz nie, niech idzie gdzieś tam, gdzie chce. Hej, głupia ty, głupia ty.
W ramach pikniku patriotycznego odbyła się także druga edycja konkursu Mam Talent Patriotycznie. Trzecie miejsce zajęła Pola Wójcik, drugie miejsce Edyta Bagińska, a zwyciężył Aleksander Kosmala.
Gdzie jest moja ojczyzna? Tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze.
Na krośnieńskiej scenie każdy mógł zaprezentować swoje umiejętności, wokalne, ale nie tylko wokalne. Warunkiem było przede wszystkim to, by prezentowany program był o tematyce patriotycznej.
A mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat.
Chcecie zobaczyć, jak wyglądał tegoroczny konkurs? Po serwisie zapraszamy na relację z wydarzenia.